Uczestniczyłem w ślubie mojego syna, którego wychowałem jako samotny ojciec, ale na mojej wizytówce napisano: niewykształcony fałszywy tata. Wykształcona rodzina panny młodej wybuchnęła śmiechem. Ale kiedy próbowałem odejść, mój syn powiedział: tato, chodźmy do domu. Następnego dnia w ich firmie stało się coś niesamowitego. Wizytówka. Stałem z tyłu luksusowej sali balowej, poprawiając mój źle dopasowany garnitur. To był dzień ślubu mojego syna, dzień, o którym marzyłem przez 20 lat, odkąd jego matka odeszła i zostawiła mnie, żebym wychowywał go sam. Pracowałem na dwóch etatach, naprawiałem toalety w dzień, dostarczałem produkty spożywcze w nocy. Były chwile, gdy zimą nie mieliśmy ogrzewania, ale nigdy nie pozwoliłem mu głodować. Nigdy nie opuściłem zebrania z nauczycielami. A teraz tutaj byliśmy, setki gości, błyszczące żyrandole, szampan płynący strumieniami i sześciopiętrowy tort, który prawdopodobnie kosztował więcej niż moja miesięczna pensja. Nie czułem się komfortowo w tym świecie, ale byłem dumny, dopóki nie zobaczyłem wizytówki. Przy stole rodzinnym, tuż pod złotą etykietą Ojciec pana młodego, było moje nazwisko, a po nim fraza, którą ktoś dodał w drukowanych literach złotym długopisem. Niewykształcony fałszywy tata. Zamrugałem. Na pewno to żart. Ale potem rozległ się śmiech ze strony panny młodej. Jej ojciec, emerytowany dziekan uniwersytetu, parsknął z zadufanym uśmiechem. Jej matka zakryła usta, nie mogąc powstrzymać chichotu. Jedna z jej kuzyniek szepnęła coś do drugiej i obie spojrzały na mnie, śmiejąc się głośniej. Gorąco podniosło się po mojej szyi. Rozglądałem się za synem, Jakubem. Stał przy parkiecie, uśmiechając się, gdy fotograf robił mu zdjęcia z nowymi teściami. Nie widział tego. Nie mógł tego widzieć. Cicho odwróciłem wizytówkę i próbowałem usiąść, ale śmiech nie ustał. Wtedy to usłyszałem. No cóż, czego się spodziewaliście? Naprawia rury. Prawdopodobnie nawet nie skończył liceum. Mój żołądek się ścisnął. Wstałem, gotów wyjść. Ale kiedy odwróciłem się, żeby odejść, mocna dłoń chwyciła moją. To był Jakub. Spojrzał na mnie poważnie, cicho, ale z czymś płonącym w oczach. Tato, powiedział, chodźmy do domu. Zawahałem się. Jakub, twój ślub. Powiedziałem, chodźmy do domu. Muzyka się zatrzymała. DJ zastygł. Goście odwrócili się. Spojrzał na swoją pannę młodą, na jej rodzinę i powiedział wyraźnie: właśnie popełniliście największy błąd waszego życia. Nie wyjaśnił, nie krzyczał, po prostu wyszedł ze mną w chłodną noc. I następnego dnia wszystko się zmieniło. Człowiek zza kurtyny. Droga do domu była cicha, oprócz spokojnego szumu nocnego miasta. Mój syn prowadził, oczy wbite w drogę, szczęka mocno zaciśnięta. Nie powiedział ani słowa od chwili, gdy opuściliśmy wesele. Dopiero gdy dotarliśmy do mieszkania, tego samego, w którym go wychowałem, Tego samego, w którym nadal mieszkałem, mimo że on teraz miał środki, żeby żyć znacznie, znacznie lepiej. Gdy sięgnąłem, żeby otworzyć drzwi, w końcu się odezwał. Wiesz co, tato? Widziałem to. Zastygłem. Wizytówkę. Widziałem ją przed tobą. Obserwowałem z boku. Czekałem, żeby zobaczyć, co zrobisz. Odwróciłem się zdezorientowany. To dlaczego ich nie powstrzymałeś? Dlaczego nie powiedziałeś czegoś wcześniej? Spojrzał na mnie, oczy wypełnione czymś, czego nie widziałem od lat. Bólem, bo chciałem wiedzieć, czy to zrobią. Czy naprawdę cię upokorzą, człowieka, który mnie wychował, w najważniejszym dniu mojego życia. I zrobili to. Jakub wyciągnął telefon, dotknął czegoś i podał mi go. To było nagranie zrobione potajemnie. Ojciec panny młodej śmiejący się, gdy podawał długopis jednemu z kuzynów. Jej matka żartująca o szmatławcach spacerujących wśród nas. I najgorsze ze wszystkiego, sama panna młoda Jakuba, kiwająca głową. Mój prawdziwy ojciec to mężczyzna, za którego wychodzę, żartowała. Ten hydraulik? To tylko formalność. Serce mi opadło. Ale Jakub był spokojny, lodowato zimny. Tato, nie powiedziałem ci tego wcześniej, ale nigdy nie podpisałem umowy przedmałżeńskiej. Zamrugałem. Nie podpisałeś? Pokręcił głową. Błagali mnie, żebym to zrobił. Jej ojciec nawet zaproponował inwestycję w mój startup, jeśli podpiszę. Ale już wtedy zbudowałem coś. Po cichu z przyjacielem, firmę bezpieczeństwa technologicznego. Dlatego nadal żyłem skromnie. Nie chciałem przyciągać uwagi. Przerwał, potem kontynuował. W zeszłym roku zostaliśmy przejęci. Uczciwa transakcja. Zarobiłem więcej pieniędzy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Wystarczająco, żeby kupić i pogrzebać całą firmę ich rodziny, gdybym chciał. Teraz to ja siadłem. Oczy Jakuba się zmrużyły. Myśleli, że poślubiają trofeum, głupca, którego mogą uformować. Ale nie zdawali sobie sprawy z tego, że mam własną grę w toku. A teraz to szachmat. Gapiłem się na niego oszołomiony. Otworzył laptopa i zaczął wściekle pisać. Jutro dowiedzą się, kogo naprawdę próbowali upokarzać. A kiedy skończę, rodzina panny młodej będzie żałować, że kiedykolwiek wyśmiewała człowieka, który mnie wychował. Szok akcjonariuszy. Następnego ranka Jakub już był ubrany w elegancki granatowy garnitur, kiedy wszedłem do kuchni. Kawa parzyła się za nim po cichu, nietknięta. Tato, dziś jest dzień, w którym dowiedzą się, kim naprawdę dla mnie jesteś. Nie jakimś fałszywym tatą, ale człowiekiem, który uczynił mnie tym, kim jestem. Podał mi teczkę. Wewnątrz raporty firmowe, dokumenty finansowe i dokumenty właścicielskie.
Biznes rodziny panny młodej, grupa hotelarska Zachód, sieć luksusowych hoteli i restauracji, po cichu traciła pieniądze. A Jakub przez ostatni rok skupował ich udziały cichych wspólników przez firmy przykrywki. Po cichu, bezlitośnie. Spojrzałem na niego. Już jesteś właścicielem części ich firmy. Jakub uśmiechnął się szyderczo. Spróbuj 48%, a od dzisiejszej 9 rano będę kontrolować większość. 9:15 rano. Centrala Grupy Hotelarskiej Zachód. Jakub wszedł do szklanego wieżowca ze mną u boku. Personel przerwał rozmowy, szczęki lekko opadnięte. Te same twarze z wesela, teraz szeroko otwarte oczy i niespokojne. Sala konferencyjna była wypełniona. Jej ojciec, Grzegorz Zachodni, siedział na czele stołu konferencyjnego, nadal zadufany, nadal nieświadomy. Co to ma znaczyć? Warknął, gdy Jakub usiadł. Jakub spokojnie położył grubą teczkę na stole i zwrócił się do zarządu. Od dzisiaj kontroluję 51% Grupy Hotelarskiej Zachód. Oto dowód, oto dokumentacja prawna. Możecie zweryfikować z waszymi prawnikami. Ciężka cisza, potem szmery. Grzegorz sięgnął po papiery drżącymi rękami. Oczy mu się rozszerzyły, gdy dotarła do niego świadomość. Ty, ty mały pasożycie. Jakub nie drgnął. Nie, Grzegorzu. Jestem produktem człowieka, którego wszyscy wyśmiewaliście. Hydraulika, z którego się śmialiście. Fałszywego taty, który pracował 14 godzin dziennie, żebym mógł chodzić do szkoły. Który nauczył mnie honoru, dyscypliny, cierpliwości. Sala konferencyjna była martwa w ciszy. Jakub zwrócił się do innych. Pozwólcie, że będę jasny. Nie będę jeszcze rozwiązywać firmy, ale ze skutkiem natychmiastowym, Grzegorz, twoja córka, twoja żona i wszyscy członkowie twojej rodziny są zwolnieni. Otrzymacie odprawy pocztą. Wybuchły okrzyki. Grzegorz rzucił się do przodu, żyły napuchnięte. Nie możesz tego zrobić, to moja firma. Głos Jakuba nie podniósł się ani na cal. Była. Teraz należy do człowieka, na którego pluliście. Przeze mnie. Potem się odwrócił, kiwnął mi głową i wyszliśmy razem, zostawiając Zachodnich oszołomionych, ich dziedzictwo w gruzach. Tej nocy Jakub i ja siedzieliśmy na balkonie. Spokojny zachód słońca skąpał niebo w pomarańczy i fiolecie. Nie musiałeś tego dla mnie robić. Powiedziałem cicho. Uśmiechnął się. Nie robiłem tego dla ciebie, tato. Robiłem to z powodu ciebie. Wszystko, czym jestem, wszystko, co zbudowałem, to dlatego, że wierzyłeś we mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Oczy mi się zaszklily. Szczęśliwe, spóźnione urodziny, dodał. W przyszłym roku będziemy je świętować jak należy. Ostatnie pukanie do drzwi. Minęły 2 tygodnie. Wiadomość o wrogim przejęciu grupy hotelarskiej Zachód rozeszła się jak pożar przez lokalne media i kręgi branżowe.
Nagłówki wahały się od szok pana młodego, elitarni teściowie, do od syna hydraulika do maklera władzy. Jakub, kiedyś wyśmiewany, teraz był zapraszany do wystąpień na forach inwestycyjnych i panelach przywódczych. Co do panny młodej, Emilii, zniknęła z mediów społecznościowych. Jej niegdyś wyreżyserowane życie pełne szampańskich brunchy i wakacyjnych selfie ucichło. Krążyły plotki, że ona i jej rodzice są teraz pozywani za niewłaściwe wykorzystanie funduszy i zakulisowe układy w firmie. A potem pewnego deszczowego wieczoru rozległo się pukanie do drzwi Jakuba. Emilia stała tam, przemoczona od burzy, rozmazar makijażu, ściskając mokrą designerską torebkę. Jakub. Jej głos się załamał. Popełniłam błąd. Byłam pod presją. Moi rodzice zawsze sprawiali, że czułam, jakbyś nie był wystarczający, jakby twój tata był poniżej nas. Ale teraz zdaję sobie sprawę. Jakub przerwał spokojny i opanowany. Zdajesz sobie teraz sprawę, że człowiek, którego obrażałaś, jest właścicielem dachu, pod którym stoisz. Spojrzała za niego i zobaczyła mnie siedzącego na kanapie. Panie Kowalski, przepraszam, byłam głupia. Podniosłem rękę. Stop. Nie przepraszasz za to, co zrobiłaś. Przepraszasz za to, jak się to skończyło. Zastygła. Jakub wyciągnął coś z kieszeni, małą kopertę. Twoi rodzice podpisali to, gdy desperacko próbowali pozbyć się pozostałych udziałów firmowych. To klauzula, która uniemożliwia jakiemukolwiek członkowi waszej rodziny kiedykolwiek pracowanie lub posiadanie udziałów w jakiejkolwiek firmie związanej z Zachód. Podał jej to. To dotyczy także ciebie. Łzy napłynęły jej do oczu. Jakub, proszę. Czy nie możemy po prostu porozmawiać? Spojrzał na nią po raz ostatni. Miałaś swoją chwilę na rozmowę. Wybrałaś kpiny zamiast miłości. Wybrałaś publiczne upokorzenie zamiast szacunku. Teraz ja wybieram milczenie zamiast pojednania. I zamknął drzwi. Delikatnie, ale definitywnie. Epilog. Dziedzictwo. Rok później Jakub uruchomił program stypendialny dla studentów z rodzin robotniczych, nazywając go moim imieniem Fundacja Kowalskich. Na ceremonii, gdy burmistrz ścisnął mu dłoń i zapytał, co cię zainspirowało? Jakub wskazał na mnie w pierwszym rzędzie. Ten człowiek, z którego się śmiano za naprawianie toalet. Ten, który nauczył mnie, że prawdziwa wartość nie tkwi w kontach bankowych czy dyplomach. Tkwi w uczciwości, wytrwałości i sercu. Oklaski były gromkie i po raz pierwszy w życiu poczułem się jak najbogatszy człowiek na sali. Czy ta zemsta była całkowicie uzasadniona? Powiedz nam, co byś zrobił w komentarzach poniżej. Polub tę historię. Podziel się nią z kimś, kto potrzebuje tej energii i subskrybuj opowieści Anny, żeby poznać więcej zapierających dech w piersiach historii o zdradzie i sprawiedliwości. Bo tutaj każde kłamstwo ma swoje rozliczenie, a każda zdrada znajduje swój cień. Bądź czujny, bądź silny i bądź z nami.